Jest chłopaki, jest chłopaki, jest kurde pięknie. Jest srebro, siódme srebro, patrzcie na to. Dzień dobry kochani, pierwszego lutego, godzina już prawie ósma, a w Holandii jeszcze szaro, ciemno, ponuro. Ale patrzcie, jak nas dzisiaj przymroziło. Jak nas dzisiaj przymroziło. Minus trzy, jedziemy na wykopki. Odpalamy woza, niech się grzeje. Zaraz przyjeżdża Marek i jedziemy jeszcze do Kuby i Roberta. Na razie przemiłego dzionka wam życzymy. Widać, że nie widać? Ale tego tutaj widać.
Jedziemy po farty.
Tak, lecimy do Robercika i Kuby. Trzymajcie kciuki. Dzień dobry.
Po dwieście mandatu i do domu.
Ja zaparkowałem normalnie.
Dzień dobry.
Ale zakopanie w nielegalnym miejscu.
Dobry.
Nagry...
Ale nie ma,
Dobry rano, albo nie, czekaj, dobry
No.
zobaczymy przy
dzień.
Widzowie czekają na dzień dobry, a ty się tylko śmiejesz.
wejściu do parku.
No.
Dzień dobry.
Patrzcie, tu jest jeszcze Kubuś. Dwóch wariatów. Tu jest trzeci wariat, a czwarty wariat to nagrywa. Także lecim, lecim, pędzim.
Bo, bo ten wariat myśli mandatu
Wszystko zmarznyte.
A do, dostałeś kiedyś?
Ten, ten tutaj już wróży.
kiedyś musi być pierwszy raz, nie?
Ten już tutaj wróży.
I czemu dwieście?
No bo stałem w niedozwolone miejsce.
Lecimy.
Ładna forteca.
Kochani, trochę zmarznięte i zniszczone, ale pokażę wam, gdzie dzisiaj idziemy spróbować naszego szczęścia. A idziemy na starą, przepiękną fortecę. tysiąc sześćset siedemdziesiąty drugi, tysiąc osiemset szesnasty. W tym momencie już stoi tam nowe osiedle, nowe miasteczko.
A stare kamienice też są.
Ale, ale jednak, jednak jest, kurczę, potencjał, nie? Na znalezienie czegoś starszego. I lecimy tutaj do Kuby. Kuba wygrał konkurs na pierwszą monetę pięćdziesiąt centów. Gratulacje ogromne. Jest moc! Kurczę, belej, znowu się upaprałem. O, jeszcze spadła. O, chodź tu. Z tego oto doła, kochani, druga moneta. Pierwszą monetą, którą wykopałem, było dziesięć centów współczesne. A tu mamy drugą monetę, tak zwaną pchełkę. Pozdrawiamy zacny rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty. pięćdziesiąty szósty. Bardzo pozdrawiam. Lecimy dalej.
Przed chwilą wykopałem dzwonek, a teraz kawał ołowiu. Lecimy. W grudzie sygnał. I to nawet taki dość ładny. I tu jest, a już widzę. Już widzę, kochani, mamy dwadzieścia eurocentów. No, to pięknie. Czwarta moneta. Cały nabój. I teraz mamy tutaj spod samego chodnika cały nabój był. Tu już się rozpadł czubek, rozpada. Nieodstrzelony, także do śmieci. Zabieram i wyrzucony zostanie do śmieci.
No, pięknie.
Cześć gwiazda.
Ładne, ładne.
Cześć gwiazda.
Cześć.
Jak się masz? W blasku słońca, którego jeszcze tam nie widać.
Zimno. Zimno.
A, będzie dobrze. Tu Kubusia mamy. Ile masz już monetek?
Cztery.
Pięknie. Idę, idę do poszukiwacza, który uwielbia laski detektorysty.
To taka trochę fejkowa, ale końcowa je.
A dzisiaj? Nie no, przecież to jest sam mosiądz, panie.
No panie.
Wybić ci te monety z głowy? Wybić ci te monety z głowy?
Nie, nie ma takiej opcji.
I tam Mareczka mamy. Mareczku, co wpadło? Dwa euro.
Tu walczymy.
Walczymy. Zostaw te kulki. Pierwsza dzisiaj tak wysoka moneta u mnie, pięćdziesiąt. To nagrywamy, nie? No a jak? Patrzcie, gdzie jesteśmy, przy takim dużym molo. Mostek z niego ściągają na zimę. Pewnie, żeby młodzież nie niszczyła. Tam jakiś stary kościół. Lecimy dalej. Patrzcie teraz. Patrzcie teraz, co mi wpada. dziesięć fenigów. Ale to, to będzie ten P R L niemiecki. Datę dojrzę. O kurczę. Pozdrawiamy zacny rok tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty. Także panie Antoni, bardzo pozdrawiam. Tą zacną monetką, kurczę, jeszcze mi spadła. No, jeszcze mi spadła gdzieś, będę musiał jej poszukać. Ale tą zacną monetą, panie Antoni, bardzo pozdrawiamy. Kubuś, Marek, Robercik i Rafik. No i nie uwierzycie, ale nie wiem, gdzie ta moneta mi poleciała. Nie umiem jej znaleźć, tej dziesięciofeningówki, którą pozdrawiałem pana Antoniego. Ale dodatkowo wpadła jeszcze jedna euróweczka. No bogato. Kubuś jedno euro. Robert teraz dziesiątka. Marek kapsla. A ja holenderska boratynka jeden cent. Ale niestety roku nie pozdrowię, bo straszny stan. Lecimy. Teraz znowu Kubuś. Kubuś nas dzisiaj łoi. Pozdrawiamy zacny siedemdziesiąty trzeci robe, rocznik. Także Sławciu, Sławciu, twój rocznik siedem trzy pozdrawia tutaj, kurde, Kubuś. Uśmiechnięty ćwierć dolaróweczką.
Mamy tu fanty Roberta, patrzcie, bransoletka jakaś wpadła. Kurczę, monetki są.
jedenasta trzydzieści tam, czy dwadzieścia pięć?
No i jedenasta dwadzieścia pięć na zegarku. No, szczęśliwy, zadowolony.
Oczywiście. No ja, są fanciory, są.
Mordeczka uśmiechnięta. Wpada cosik.
Niedużo, ale ja.
Fanty zadowolonego Marka.
Srebro, ale chyba nie. Zawieszka była tu u góry, ale...
Ma jakąś zawieszkunię piękną. Z jakąś mordeczką jakiegoś cesarza.
Ale... Stal nierdzewna.
No ale to...
Ale jest.
Ale jest.
Nie patrzę bliżej jakby.
Ale jest. I ma monety.
No zawsze coś. No bardzo dużo.
Bardzo zadowolona gęba.
No tak wiesz.
Oj tam, oj tam, tak wiesz, coś wpada.
A
Patrzcie tutaj na uśmiechniętego Kubusia. Patrzcie, co ogarnął. Ale spod wielkiego drzewa wyciągnął guziol. Zobaczcie, tu jest jakaś postać kobiety, aż mi się ręka trzęsie od jego znaleziska. Kurka wodna, ale piękny. Z łóżkiem cały. Ale mega znajda. No Kubuś, na razie znajda, kurczę, dnia. Dzisiaj chłopaki ryją. Tu Marek, tam Robert na kympie.
Są jakieś napisy, ale to w domu na spokojnie oczyszczę.
Pięknie. Ty, powiedz mi, coś ty to, kurde, sklepu okrot?
Mogłoby tak bić, nie?
Jakie pęta, ile buły!
kobiecie zajebał. Oglądaj nie widać.
Nie.
Roberto, nie poznaję kolegi.
Dawaj.
Ach, nic nas nie widać, ale byśmy mieli najedzone brzuszki.
Będzie wyżerka. Na krzywy gej. Na krzywy gej.
Pojemy, zmiana parku, panie i panowie, i idziemy na następny. Tam już nic nie było.
Ja mam takiego typa, że mu się ujebał.
W nowym parku Kubuś wygrał konkurs na pierwszą monetkę, pięć centów. Chłopcy na razie poszukują swojej pierwszej, a ja mam, a ja mam jednego centa amerykańskiego. One dime. Roku wam nie podam. Aczkolwiek tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy. Pozdrawiamy sześćdziesiąty siódmy albo pięćdziesiąty siódmy. Obydwa roczniki jak najbardziej. I teraz piękną patynką pozdrawiamy zacny tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. Krzysiu Lony, pozdrówki jak najbardziej. Czyste giery Wojtek, pozdrówki jak najbardziej. Pędzimy dalej.
No tu kurwa. I coś tam jeszcze bije, o.
Tutaj z tego dołka Marek sześć monet z jednego dołka.
Pa, pozlepiana. Ta. Ta. Ta, ta. Ta mała.
Stary P L R holenderski, czyli trzy dziesięciocentówki, dwie dwudziestopięciocentówki i piąteczka.
Te. I pięć. Pa, pozlepiane.
No kurde panie, z depozytem poszedł.
Dużo nie mam, ale zawsze są. Może
Kolejna pchełeczka, kolejna pchełeczka. Pozdrawiamy zacny siedemdziesiąty drugi. A siedemdziesiąty drugi to moją Wickę Ewę.
Bardzo pozdrawiamy zacny rocznik. Załączam się tylko z powodu pozdrowienia rocznika. Pozdrawiamy dziewiętnaście pięćdziesiąt sześć, czyli pięćdziesiąty szósty rocznik, tą śliczną boretynką holenderską. I patrzcie na to, kochani, co wypada. Tylko szpadel wbiłem, wyrwałem ziemię i wychodzi kolejny piękny samochodzik. Kurczę, a myślałem, że to pucha naprawdę. Taki sygnał był. <clears throat> A tu piękny jeepek. Piękny, piękniusi. To będzie chyba ósmy albo dziewiąty tego roku. No piękny. I kochani, Szymon z wykrywaczem. Szymonku, teraz specjalnie dla ciebie i to znowu udało się dzięki Markowi.
A masz szczęście widocznie.
Marecki.
Pozdrawiamy oglądających Rafiego
Kogo? I kogo jeszcze?
i Szymona.
I Szymona. Szymon, patrz. Marek wyłupał monetę z twoim rocznikiem. Pozdrawiamy zacny dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. Oczywiście tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi monetą Beatrixowską. Mówiłem, że masz jak w banku, długo nie trzeba było czekać. Marek Mistrz.
No, że będzie gówno, jak Robert będzie srebro.
E, no panie, to się pięknie świeci.
<laughs> Myślicie? Myślicie, że będzie to, co będzie? Myślicie, że będzie to, co będzie? No, Robert, pomalutku.
E, no panie. Pomału.
Pomalutku. Rafikowi mi to tutaj, kurde, wyrywaj z ziemi.
Ty masz farta. Oj, tu jeszcze.
Bransoleta.
Czekaj, bo ci się ciągnie, panie.
Bransoleta. Wszystko mi tu zasłaniasz.
Jest bransoleta?
Ludzie nie widzą, bransoleta jest.
Nie połam jej.
Czekaj, odbrylić trzeba.
Od, odbrylić, co ja mam okulary
Ściągnij tę rękawicę.
Nie.
ściągnąć? <laughs> Pokaż widzom, jak to pięknie wisi. Patrzcie, widzę.
Jest coś.
Patrzcie, widzę.
Przetrę to, żeby było.
Powiedz, ja myślę, że to jest srebro. Wygląda zacnie bardzo, nie?
No. Z tyłu.
Ale zacnie.
Ty, z tyłu coś tam jest napisane. E, no panie, coś fajnego będzie.
Przecieraj, przecieraj, bo się niecierpliwie.
Nie, no ty będziesz przecierał. Trzymaj.
Może być sreberko i będzie.
Ach.
Łączenie.
Jest cały komplet.
Pokaż łączenie.
Kurde, tu jest data chyba. Tu jest chyba data, panowie, numer telefonu czy coś.
Daj, ja to zdejmę.
Ale pięknie.
Daj to.
Ale pięknie, kochani.
siedemdziesiąty czwarty.
Kurde, jest. Chyba będzie siódme srebro tego roku.
To nie jest data, to jest kilometry zaznaczone.
Kilometry?
Napiszę K M kilo, to nie jest data.
Pokaż.
To jest coś było, gdzieś brał udział ktoś i chyba na pamiątkę.
Pokaż.
No być może pamiątkowe.
Albo może to są inicjały, majster.
Nie, bo inicjały byś miał K M, tu masz K M.
Kurczę, nie umiem, nie umiem wam tego pokazać. Nie umiem wam tego pokazać. W domku wam to pokażę.
A srebro?
A czy to będzie srebro? I ona jest odpięta z tego, co widzę.
Nie wiem. Bo nie, bo nie ma końcówki chyba.
Zaraz odpalimy się z powrotem, spróbuję doczyścić, zrobię zdjęcia. I jest biżu! Kurde, jest biżu! <laughs> Jest chłopaki, jest chłopaki, jest kurde pięknie.
Na sam koniec na wy... Na wy...
Jest srebro, siódme srebro, patrzcie na to. A dlaczego wiemy, że jest srebro? Już wam powiększam. Widzicie? Tu są te tak jakby jakieś współrzędne albo coś takiego.
No chyba tak.
Jest dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, potem jest sześć siedemdziesiąt cztery, dwieście piętnaście przecinek osiemdziesiąt dziewięć kilometrów i ten mieczyk, ten mieczyk, który tutaj jest, on wskazuje, że to jest sreberko i to stare sreberko, nie ma żadnej innej puńcy, tylko jest to. A jeszcze na odwrocie chciałoby być, kochani, imię, ale już jest tak wytarte z powodu czasu, że naprawdę nie wiadomo, nie wiadomo, co to jest za imię. Kubunia tutaj nam już ucieka, także dziękujemy za dzisiejszy, kurde, wypadzik, za miejscóweczki. A ja jeszcze lecę do chłopaków, jeszcze chwilę pokopiemy, poryjemy, jak nie, to może jeszcze zmienimy miejsce. Kubuś, wszystkiego naj, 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 zdrówka, do zobaczyska.
Dziękuję również. Do następnego.
Zobaczcie, mam tutaj towarzysza. Z powodu tego, że jestem nad wodą, wpadają fanty wędkarskie. I też jakaś monetka wpadła. A towarzysz mnie tu nie odpuszcza. Cały czas podgląda, co ja tu robię. Co ja tu robię z niecierpliwością. Chyba wlazłem na jego teren, chętnie bym je pogonił. Zaraz mu pójdę stąd. A ten mi tu kolega nie odpuszcza. Jakbym miał jakiś chlebek czy coś, dałbym mu, by sobie pojadł. Ale mi nie, naprawdę nie odpuszcza. No tak jest zaciekawiony moją osobą, co ja tu robię, że to jest niemożliwe. A ja, a ja mam depozyt trzech fajnych ciężarków z jednej dziury. Jeden, drugi trochę większy i trzeci taki ładny kwadratowy. Wszystko nówki sztuki do użycia. Także myślę, że znowu koło dziesięciu euro wpadło. A kolega coraz bliżej. Idziesz na ekrany, masz parcie na szkło? Co? Normalnie naprawdę ma parcie na szkło kolega. Ale pięknie oswojony. On jest tutaj, zaraz koło mnie.
Chyba że i na rosół. <laughs> Kochani, kończymy, kończymy nasze wykopki. Jesteśmy we trzech. Marek tu już się pakuje. Buty czyści.
Nie ma lekko.
Nie ma lekko. Ki dzisiaj był, kurde, ukrop. Ale mamy fanty.
Kurwa, jeżdżą tu autami.
Jeżdżę się zjadę.
Mamy fanty. Fanty Roberta. Jest monet, jest biżuteria, jest zegarek. Fanty e, Marka. Jest kupa monetek. Jest nawet jakiś żeton do McDonalda, z którego, Marku, mówiłeś?
osiemdziesiąty siódmy?
Z osiemdziesiątego siódmego roku żeton do McDonalda.
Na gratis coś, gratis dawali, nie wiem, czy się liczy.
No i moje fanty to fajnie ukopałem ciężarków. To będzie kilkanaście euro w ciężarkach. Tutaj autko. No i resztę to pięć euro z haczykiem. Kupa monetek innych. No i fan dnia, mój, mój fan dnia. Sreberko piękne, które już widzieliście wcześniej. Lecimy. Kochani, kochani, dawaj ten łeb tu.
Do domu.
Co, pozdrawiamy wszystkich jak najbardziej.
No oczywiście.
Do następnego, lecimy do Urś.